Możesz czuć się doskonale dziś wieczorem, a mimo to być bardzo blisko niewydolności nerek. To niepokojąca rzeczywistość, której wiele osób starszych nigdy nie poznaje. Ani lekarze zwykle o tym nie wspominają, ani dzieci tego nie zauważają. A jeśli masz już ponad 60 lat, informacje, którymi się z tobą podzielę, mogą okazać się najważniejszą poradą zdrowotną, jaką otrzymasz w tym roku. Większość narządów wysyła wyraźne sygnały, gdy coś jest nie tak, ale nie nerki. One nie hałasują, nie wysyłają oczywistych ostrzeżeń, dają jedynie subtelne, niemal niezauważalne znaki. Aż nagle, bez uprzedzenia, trafiasz na ostry dyżur z objawami takimi jak obrzęk, skrajne zmęczenie, podwyższone ciśnienie krwi albo czymś jeszcze poważniejszym. A kiedy już do tego dojdzie, bardzo trudno, a czasem wręcz niemożliwe, jest cofnąć wyrządzone szkody. Podczas snu twoje nerki wykonują ciężką, nieprzerwaną pracę. Usuwają toksyny, regulują ciśnienie krwi i aktywnie wspierają utrzymanie mocnych kości. Jednak pewne nocne nawyki z czasem przeciążają nerki i możesz nawet o tym nie wiedzieć. I właśnie o tym jest ten film. Miliony osób, w tym starsi dorośli, którzy czują się dobrze i prowadzą aktywny tryb życia, co noc popełniają serię drobnych błędów, które nieświadomie uszkadzają ich nerki krok po kroku. Ale oto dobra wiadomość. Ten proces można zatrzymać. Twoje nerki mogą odzyskać równowagę, o ile zapewnisz im odpowiednią opiekę. Możesz dać im odpoczynek potrzebny do regeneracji, by pozostały sprawne i mogły chronić Twoją niezależność przez wiele kolejnych lat. Wystarczy tylko wiedzieć, czego unikać i jakie działania wdrożyć zamiast tego. Aby Ci to ułatwić, przygotowałem całkowicie bezpłatny przewodnik. Siedmiodniowy plan oczyszczania nerek, stworzony specjalnie z myślą o osobach starszych. Zawiera on korzystne napoje, zdrowe propozycje żywieniowe oraz bezpieczne, codzienne rutyny. Zanim do niego przejdziemy, przyjrzyjmy się 8 nocnym nawykom, które mogą każdego wieczoru pogarszać stan Twoich nerek. I zapewniam Cię, że po ich poznaniu Twoja wieczorna rutyna już nigdy nie będzie taka sama. Nocny nawyk numer 8. Niemonitorowane nocne ciśnienie krwi. Wyobraź sobie, że już masz ostrzegawcze sygnały, obrzęki, zmęczenie, przerywany sen, a mimo to je ignorujesz. Istnieje błąd znacznie poważniejszy niż wszystkie, o których już mówiliśmy. Błąd, który nie daje wyraźnych objawów, dopóki nie trafisz do szpitala. Ten cichy problem zaczyna się od ciśnienia krwi.
Jest to prawdopodobnie największe zagrożenie dla Twoich nerek. Najgorsze jest to, że większość osób myśli, iż ważne jest tylko kontrolowanie ciśnienia w ciągu dnia. W ciągu dnia Twoje ciśnienie krwi naturalnie się waha podczas ruchu, aktywności i posiłków. Ale to, co dzieje się w nocy, jest jeszcze ważniejsze dla Twoich nerek. W nocy Twój organizm powinien wejść w stan spokoju, a to oznacza naturalny spadek ciśnienia krwi. Ten spadek to niezbędna przerwa, która pozwala nerkom odpocząć po ciągłej pracy, podobnie jak fabryka, która po zmianie czyści swoje maszyny. Niestety, u wielu starszych osób ten spadek nie występuje. Co gorsza, w niektórych przypadkach ciśnienie krwi nawet rośnie podczas snu. Gdy tak się dzieje, nerki nadal pracują pod presją. Maleńkie naczynia krwionośne w nich, nefrony, odpowiedzialne za filtrowanie toksyn, zaczynają ulegać uszkodzeniu. Stają się sztywne, tracą elastyczność i z czasem przestają prawidłowo pełnić swoją funkcję. Najgorsze jest to, że te uszkodzenia zachodzą bez wyraźnych objawów. Nie ma alarmów. Nie ma natychmiastowego bólu. Jest tylko postępujące, nocne pogarszanie się, które pozostaje niezauważone. Niektóre osoby zauważają subtelne sygnały po przebudzeniu. Ból głowy, pocenie się, częste parcie na mocz. Inne nie czują absolutnie nic. Ale prawdziwy problem dzieje się w ciszy, wewnątrz organizmu. Dlatego monitorowanie nocnego ciśnienia krwi, nawet raz lub dwa razy w tygodniu, może zrobić wielką różnicę. Jeśli twój lekarz wyrazi zgodę, zaopatrz się w domowy ciśnieniomierz i zapisuj pomiary przed snem. Notuj, jak się czujesz po przebudzeniu. Jeśli zauważysz zawroty głowy, osłabienie lub nietypowe zmęczenie, nie ignoruj tego. Działaj z wyprzedzeniem, ponieważ gdy uszkodzenie nerek jest poważne, nie ma już możliwości odwrócenia szkód. Nocny nawyk numer 7. Zasypianie z negatywnymi emocjami lub stresem. Jeśli płyny mogą wpływać na twoje nerki, wyobraź sobie, co może spowodować twój stan emocjonalny. Następny błąd nie dotyczy tego, co pijesz, ani tego, co zapominasz zażyć. Dotyczy tego, co trzymasz w sobie. Kładzenie się spać w gniewie, zmartwieniu lub niepokoju może być równie szkodliwe, a nawet bardziej dla twoich nerek niż zła dieta.
Negatywne emocje wywołują realne reakcje fizyczne. Gdy kończysz dzień z ciężkim ładunkiem emocjonalnym, twój układ nerwowy pozostaje aktywny, zamiast się zrelaksować. To powoduje wydzielanie hormonów stresu, takich jak kortyzol i adrenalina, podnosząc ciśnienie krwi i powodując napięcie naczyń krwionośnych. Twoje nerki nie otrzymują odpowiedniego przepływu krwi, niezbędnego do prawidłowego funkcjonowania. Zamiast spokojnie filtrować, muszą zmagać się z ciągłą burzą hormonalną. Z czasem to napięcie może powodować stan zapalny naczyń, uszkodzenia błon filtracyjnych i wyciek białka do moczu, wczesny znak choroby nerek. Wiele starszych osób nosi w sobie głębokie emocje bez ich wyrażania. Ból, zmartwienia, żal, samotność. Wszystko to kumuluje się i odbija na zdrowiu. Podaruj swojemu umysłowi i nerkom chwilę spokoju każdej nocy. Stwórz rytuał wyciszenia. Słuchaj spokojnej muzyki. Wykonuj wolne oddechy. Pisz w dzienniku. Módl się lub wyłącz pobudzające treści. Zostaw za sobą kłótnie i nie zabieraj do snu tego, co nie pomaga zasnąć. Prawdziwa regeneracja zaczyna się od spokoju. Nocny nawyk numer 6. Nadmierne picie wody przed snem. Istnieje powszechny nawyk, który wiele osób przecenia, myśląc, że postępuje dobrze, ale w rzeczywistości cicho szkodzi nerkom. Porozmawiajmy o wodzie. Nawodnienie jest kluczowe, ale godzina spożycia jest ważniejsza, niż się wydaje. Wiele starszych osób uważa, że picie dużych ilości wody przed snem jest zdrowe. Jednak zbyt duża ilość wypita tuż przed położeniem się do łóżka może przynieść efekt odwrotny. Twoje nerki nie potrzebują zalewu wody o godzinie 10 wieczorem, lecz spokoju. W ciągu dnia filtrują odpady i utrzymują równowagę płynów w organizmie. W nocy natomiast powinny odpoczywać, regenerować się i przywracać swoje funkcje. Jeśli pijesz dużo wody przed snem, zmuszasz je do pracy, gdy powinny odpoczywać. Ten niepotrzebny wysiłek zakłóca twój sen i powoduje częste wstawanie do łazienki. Czy zdarzyło ci się obudzić o drugiej lub trzeciej nad ranem zmęczonym i zdezorientowanym? Za każdym razem, gdy tak się dzieje, organizm wydziela hormony stresu, takie jak kortyzol, które szkodzą zdrowiu nerek. Dodatkowo, jeśli masz osłabiony pęcherz lub powiększoną prostatę, niepełne opróżnianie pęcherza może pozostawić resztki moczu. To sprzyja infekcjom, stanom zapalnym i obciążeniu układu nerkowego. Najlepszym rozwiązaniem jest utrzymanie stałego nawodnienia w ciągu dnia, bez przesady tuż przed snem. Ogranicz ilość płynów w godzinach poprzedzających sen.
Jeśli odczuwasz pragnienie po kolacji, pij małymi łykami, zamiast naraz wypić całą szklankę. Nocny nawyk numer 5. Zimne stopy w nocy. Problemy z krążeniem. Porozmawiajmy o objawie, który jest często ignorowany, a może wskazywać, że coś jest nie tak ze zdrowiem twoich nerek. Zaczyna się od stóp. Czy zauważyłeś, że nocą masz zimne stopy, nawet jeśli w pokoju nie jest zimno? Być może przypisujesz to złemu krążeniu lub pogodzie, ale może to być cichy sygnał, że przepływ krwi nie dociera prawidłowo do kończyn. Jeśli krew ma trudności, by dotrzeć do palców u stóp, to także trudno jej dostarczyć odpowiednie składniki odżywcze twoim nerkom. Twoje nerki potrzebują stałego dopływu krwi bogatej w tlen, aby mogły wykonywać swoją funkcję oczyszczania. Kiedy krążenie jest niewydolne, spada poziom tlenu, a filtracja zwalnia. W efekcie toksyny gromadzą się, a ty tego nie zauważasz. Nie pojawia się natychmiastowy ból, ani alarmujące objawy, ale z czasem ten stres osłabia funkcję nerek. Dodatkowo zimne stopy mogą powodować skurcze, mimowolne ruchy i utrudniać głęboki sen. To podnosi poziom kortyzolu, hormonu stresu, który zwiększa stan zapalny. Taka sytuacja jest szczególnie niebezpieczna dla osób z nadciśnieniem, cukrzycą lub z historią palenia tytoniu. Proste rozwiązanie. Przed snem załóż wygodne, ciepłe skarpety. Możesz także użyć koca elektrycznego lub poduszki z gorącą wodą na stopy. Te drobne gesty poprawią krążenie i ochronią twoje nerki. Jeśli masz wątpliwości, czy krążenie wpływa na nerki, wiele osób korzysta z aplikacji zdrowotnych, które monitorują temperaturę stóp lub wykrywają nocne obrzęki. Sprawdź wyróżniony komentarz, aby znaleźć bezpłatną opcję. Możesz odkryć sygnały, które wcześniej pozostawały niezauważone. Nocny nawyk numer 4. Zapominanie o lekach na noc lub ich niewłaściwe przyjmowanie. Co się dzieje, gdy oprócz codziennego stresu twój organizm jest opuchnięty, zmęczony i w trakcie regeneracji, a ty zapominasz zapewnić mu odpowiednią pomoc przez nocne leczenie? Następny powszechny błąd dotyczy leków. Czasami, zmęczeni po całym dniu, pomijamy ważny krok. Jedna pominięta tabletka lub zażyta o niewłaściwej porze może cicho szkodzić funkcjonowaniu nerek. Przygotowujesz się do snu, zgaszasz światło i nagle przypominasz sobie, że nie wziąłeś leku na nadciśnienie lub cukrzycę. Myślisz, wezmę go jutro rano.
Ale dla twoich nerek to jutro może oznaczać noc pełną zaburzeń równowagi. Wiele leków na nadciśnienie lub cukrzycę działa właśnie podczas nocnego odpoczynku. Jeśli dawka zostanie pominięta, poziom cukru i ciśnienia krwi rośnie, niszcząc nerki. Co jeszcze pogarsza sytuację? Zażywanie leków bez odpowiedniej ilości wody. Przyjmowanie tabletek bez płynu może podrażniać nerki, utrudniać przemieszczanie się leku lub powodować słabe wchłanianie. Te błędy kumulują się, niepotrzebnie obciążając twoje narządy. Delikatna kwestia to leki przeciwbólowe. Wiele osób używa ich przed snem, aby złagodzić ból, ale częste stosowanie bez nadzoru może szybciej osłabić funkcję nerek, niż się spodziewasz. Nawet pozornie nieszkodliwe środki mogą mieć skutki, jeśli stosuje się je regularnie i bez ostrożności. Dlatego stwórz sobie wieczorną rutynę, która wspiera twoje zdrowie. Używaj organizerów na tabletki, ustaw alarm lub zostaw widoczną notatkę, która przypomni ci o lekach. I, jeśli lekarz nie zaleci inaczej, zawsze popijaj tabletki pełną szklanką wody. Ochrona nerek zależy nie tylko od leków, ale także od momentu i sposobu ich przyjmowania. Nocny nawyk numer 3. Spanie na brzuchu. Szkodliwa pozycja. Istnieje jeszcze jeden nocny błąd, który popełnia wiele osób. I tym razem nie chodzi o to, co jesz, ani czego nie wydalasz. Chodzi o to, w jakiej pozycji śpisz. Spanie na brzuchu, choć może wydawać się wygodne albo być nawykiem, może wywierać nacisk na nerki w sposób, którego te narządy nie powinny doświadczać. Z czasem pozycja, która z pozoru sprzyja odpoczynkowi, może stać się źródłem napięcia dla organów, które właśnie w nocy potrzebują przestrzeni do regeneracji. Twoje nerki znajdują się z tyłu jamy brzusznej, po obu stronach kręgosłupa. Kiedy leżysz na brzuchu, ciężar ciała uciska okolice brzucha, ograniczając przepływ krwi do tych narządów. A przy słabszym krążeniu dociera mniej tlenu, a proces filtrowania staje się mniej wydajny. Kiedy nerki nie filtrują prawidłowo, toksyny zaczynają się gromadzić w organizmie. Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić z uporczywym bólem w dolnej części pleców, bez wyraźnej przyczyny? Ten dyskomfort może być cichym sygnałem, że twoje nerki wołają o pomoc. Spanie w nieodpowiedniej pozycji może również prowadzić do złego ustawienia kręgosłupa, ucisku na nerwy powiązane z pracą nerek oraz zaburzenia komunikacji nerwowo-mięśniowej, która jest kluczowa dla zdrowia twoich narządów wewnętrznych. Jedna pozycja powtarzana noc po nocy może poważnie osłabić naturalną zdolność organizmu do usuwania zbędnych produktów przemiany materii.
Rozwiązanie jest proste. Naucz się spać na boku, najlepiej na lewym boku. Ta pozycja poprawia odpływ limfy, wspiera krążenie krwi i pozwala nerkom otrzymać odpowiednią ilość tlenu i składników odżywczych niezbędnych do pracy podczas snu. Dla większego komfortu możesz umieścić poduszkę między kolanami. Z czasem pomożesz swoim nerkom i poczujesz, że twój sen staje się głębszy i bardziej regenerujący. Nocny nawyk numer 2. Ignorowanie potrzeby pójścia do toalety przed snem. Być może zadajesz sobie pytanie, jak to możliwe, że zwykła przekąska może mieć taki wpływ? Odpowiedź brzmi, są też inne, równie powszechne nawyki nocne, które mogą po cichu szkodzić twoim nerkom. Jeden z nich dotyczy czegoś tak prostego jak pójście do toalety. Jeśli masz zwyczaj pomijać wizytę w łazience przed snem, bo nie czujesz silnej potrzeby lub jesteś zmęczony, możesz popełniać błąd o poważnych konsekwencjach. Wstrzymywanie moczu przez kilka godzin z rzędu, zwłaszcza w nocy, prowadzi do nagromadzenia ciśnienia w pęcherzu. To nie tylko powoduje dyskomfort, daje też bakteriom czas na namnażanie się, a kiedy bakterie się rozmnożą, mogą przemieszczać się w górę dróg moczowych. Jeśli dotrą do nerek, skutki mogą być poważne. Mowa o infekcjach, uszkodzeniach strukturalnych, a w niektórych przypadkach nawet o częściowej utracie funkcji nerek. Ta porada dotyczy wszystkich, ale mężczyźni powinni zwrócić szczególną uwagę. Jeśli masz powiększoną prostatę, spanie z pełnym pęcherzem może nasilać objawy, powodować ból, nagłą potrzebę oddania moczu lub trudności z całkowitym opróżnieniem pęcherza. W przypadku kobiet częste wstrzymywanie moczu może z czasem osłabić mięśnie dna miednicy, co utrudnia kontrolę nad pęcherzem w przyszłości. Ale nie chodzi tylko o infekcję czy dyskomfort. Gdy nie opróżniasz pęcherza, mocz, przefiltrowany wcześniej przez nerki, pozostaje dłużej w organizmie wraz z toksynami, które powinny zostać usunięte. To tak, jakbyś wyniósł śmieci i potem wniósł je z powrotem do domu. Dlatego już dziś wprowadź prostą, ale skuteczną rutynę. Opróżniaj pęcherz każdej nocy przed pójściem spać, nawet jeśli nie odczuwasz silnej potrzeby. Ten drobny nawyk może uchronić cię przed poważnymi problemami w przyszłości. Nocny nawyk numer 1. Z pozoru niewinna przekąska.
Pozwól, że powiem to wprost. Ta paczka chipsów, którą zostawiasz przy łóżku, to nie tylko niewinny kaprys. To w rzeczywistości ukryte zagrożenie dla zdrowia twoich nerek. Słone nocne przekąski, takie jak popcorn, solone orzechy czy precle, wydają się niegroźne, prawda? Siedzisz spokojnie, oglądasz serial i sięgasz po tylko trochę. Ale większość osób nie wie, że spożycie sodu wieczorem zakłóca odpoczynek twoich nerek. Sod powoduje zatrzymywanie płynów w organizmie, co podnosi ciśnienie krwi, często bez żadnych objawów. A dzieje się to właśnie wtedy, gdy ciśnienie powinno naturalnie spadać, aby umożliwić organizmowi regenerację. Dlaczego to takie niebezpieczne? Bo to dodatkowe ciśnienie zmusza nerki do ciągłej pracy przez całą noc, co przyspiesza ich zużycie i zwiększa ryzyko powikłań. Twoje nerki potrzebują obniżenia ciśnienia krwi w nocy, by mogły prawidłowo funkcjonować. To właśnie wtedy się regenerują, zmniejszają stany zapalne i usuwają zanieczyszczenia nagromadzone w ciągu dnia. Kiedy ten spadek ciśnienia nie następuje, nerki nadal pracują pod obciążeniem, powoli się zużywając, bez wyraźnych symptomów. Nawet niewielkie ilości słonych produktów wieczorem mogą wywołać ten problem. Jeśli budzisz się z opuchniętą twarzą, spuchniętymi palcami lub silnym uczuciem suchości w ustach, nie zrzucaj tego wyłącznie na wiek. To może być sygnał, że twoje nerki domagają się odpoczynku, którego nie otrzymują. Nie chodzi tylko o zawartość soli. To pora jedzenia ma bezpośredni wpływ na to, jak nerki reagują w czasie snu. Jeśli poczujesz głód przed snem, zamiast sięgać po słone przekąski, wybierz coś lekkiego i naturalnego. Plasterki ogórka, garść borówek albo pół jabłka może naprawdę wiele zmienić. Twój organizm rano ci za to podziękuje. A teraz dobra wiadomość. Każda mała pozytywna zmiana, którą wprowadzisz, może dać twoim nerkom nową siłę. Teraz, gdy znasz już 8 nocnych nawyków, które mogą je stopniowo osłabiać, czas skupić się na tym, co możesz zrobić, aby je chronić. Twoje nerki nie skarżą się ani nie wysyłają głośnych sygnałów. Pracują w ciszy, każdej nocy, utrzymując cię stabilnym i zdrowym, aż do momentu, gdy, jeśli ich nie wspierasz, zostają przeciążone. Ale najważniejsza rzecz, którą chcę ci przekazać, jest taka. Masz moc, by to zmienić. Każda zmiana, którą wprowadzisz, jak unikanie słonych przekąsek wieczorem, opróżnianie pęcherza przed snem, zmiana pozycji podczas odpoczynku czy uwalnianie nagromadzonego stresu emocjonalnego, to bezpośredni gest wsparcia dla zdrowia twoich nerek.
Dbając o nerki, dbasz także o swoje ciśnienie krwi, serce, jasność umysłu, a nawet zdrowie kości. Nie tylko filtrują toksyny, są cichymi strażnikami wielu niezbędnych funkcji życiowych. Dlatego dziś wieczorem, przygotowując się do snu, zadaj sobie proste pytanie. Który z tych 8 nawyków mogę zacząć zmieniać powoli? Nie musisz robić wszystkiego naraz. Po prostu zacznij. Krok po kroku, z wytrwałością, twoje ciało zacznie reagować. Jeśli ten materiał okazał się pomocny, zachowaj go. Wracaj do niego zawsze, gdy potrzebujesz motywacji lub przypomnienia. Podziel się nim z kimś, na kim ci zależy, zwłaszcza jeśli podejrzewasz, że ta osoba może zmagać się z problemami zdrowotnymi w ukryciu. I nie zapomnij subskrybować tego kanału. Co tydzień dzielimy się praktycznymi, wiarygodnymi poradami stworzonymi specjalnie dla osób starszych. Chcemy pomóc Ci zachować dobre samopoczucie, przejąć kontrolę nad zdrowiem i żyć z energią oraz niezależnością. Pamiętaj, zasługujesz na to, by czuć się silny, spokojnie spać i dbać o nerki tak, jak one dbały o ciebie przez te wszystkie lata. Do zobaczenia wkrótce. Dbaj o siebie. Nie jesteś sam na tej drodze, a my jesteśmy tutaj, by ci towarzyszyć na każdym kroku.